Katastrofalny mecz Manchesteru United. Kolejna kompromitacja na Old Trafford. Wielka wpadka Lecha. Van den Brom na wylocie? Girona ogrywa Barcelonę. Lewandowski z golem i fatalnym pudłem. Wstydliwa porażka Bayernu. Gwiazda Interu prankuje kolegę. Arsenal przegrał w hicie. Rośnie nowy kandydat do tytułu? Czerwona kartka Nicoli Zalewskiego. Roma wściekła na arbitra. Cześć, tu Błażej, zapraszam na Piłkarski Flesz. Klikamy łapkę w górę i lecimy. Niesamowita forma Aston Villi. Podopieczni Unaia Emery'ego wygrali jeden do zera z Arsenalem po trafieniu Johna McGinna. Pod koniec spotkania doszło do dużej kontrowersji, gdy Kai Havertz trafił do siatki, ale jego bramkę anulowano z powodu zagrania ręką. Wydawało się, że najpierw w tej akcji Matty Cash również dotknął piłki ręką, jednak sędzia nie podyktował rzutu karnego. Świetne widowisko obserwować mogli kibice, którzy przyszli na mecz Tottenhamu z Newcastle. Spurs wygrali cztery do jednego. Dwa gole zdobył Richarlison, a po jednym Destiny Udogie i Son. Trzy punkty zgarnął także Manchester City, który wygrał z Luton dwa do jednego. United znowu zawodzi. Podopieczni Erika ten Haga przegrali na własnym boisku zero do trzech z Bournemouth. Gole dla Wisienek zdobywali Dominic Solanke, Philip Billing i Marco Sensi. W lepszych humorach swój mecz kończyli zawodnicy Liverpoolu, którzy wygrali dwa do jednego z Crystal Palace dzięki bramce Harveya Elliotta z doliczonego czasu gry. Słodko-gorzki powrót Łukasza Fabiańskiego do gry w Premier League. Polak po kilku miesiącach przerwy zagrał w meczach ligowych West Hamu. Jego świetne interwencje przyczyniły się do wygranej dwa do jednego z Tottenhamem. Znacznie gorzej było w kolejnym meczu z Fulham, w którym Fabiański puścił aż pięć goli. Nicolo Schira podaje, że Raphael Varane jest coraz bliżej opuszczenia Old Trafford. Relacje między Francuzem oraz Erikiem ten Hagiem nie są obecnie najlepsze i coraz więcej wskazuje na zimowy transfer. Co słychać w LaLiga? Betis zremisował u siebie z Realem Madryt jeden do jednego. Najpierw prowadzili goście po golu Jude'a Bellinghama, a do remisu doprowadził Aitor Ruibal. Swój mecz wygrał za to drugi zespół z Madrytu, Atletico. Rojiblancos zwyciężyli nad Almerią wynikiem dwa do jednego. Gole dla ekipy Cholo Simeone strzelali Alvaro Morata i Angel Correa. To był mecz. Girona pokonała Barcelonę na jej boisku cztery do dwóch i wróciła na fotel lidera Ligi Hiszpańskiej. Jednego gola dla Blaugrany zdobył Robert Lewandowski, ale to było zdecydowanie za mało, by myśleć o zdobyciu punktów. Kapitan reprezentacji Polski zmarnował w końcówce meczu znakomitą sytuację do uratowania remisu, co nie umknęło uwadze katalońskiej prasy. To był trudny wieczór, Girona grała bardzo dobrze, staraliśmy się jak mogliśmy, ale to rywal zasłużył na wygraną, powiedział w wywiadzie pomeczowym Lewy.
Juventus wygrał jeden do zera z Napoli w piątkowym hicie Serie A. Gola na wagę zwycięstwa zdobył Federico Gatti. W spotkaniu od pierwszej minuty wystąpili Wojciech Szczęsny i Piotr Zieliński. Polski bramkarz zaliczył kilka bardzo dobrych interwencji, ale popełnił też duży błąd, wychodząc przed pole karne i pozwalając Wiktorowi Osimhenowi skierować piłkę do pustej bramki. Ostatecznie jednak sędzia dopatrzył się u Nigeryjczyka pozycji spalonej. Na placu gry w siedemdziesiątej minucie zameldował się także Arkadiusz Milik. Kolejnym dużym meczem było spotkanie Atalanty z Milanem. Gospodarze wygrali trzy do dwóch po efektownym golu Luisa Muriela z końcówki spotkania. Kolumbijczyk odnalazł się w polu karnym i strzelił piętą obok zdezorientowanego bramkarza Milanu. Inter nie zwalnia tempa w wyścigu o Mistrzostwo Włoch. Nerazzurri pokonali Udinese cztery do zera. Gole dla zespołu Inzaghiego strzelali Hakan Çalhanoğlu, Federico Di Marco, Marcus Thuram i Lautaro Martinez. Atmosfera w zespole jest wyśmienita, o czym świadczy zachowanie Thurama, który po spotkaniu sprankował Benjamina Pavarda. Zobaczcie sami. Nicola Zalewski nie będzie dobrze wspominał niedzielnego spotkania A S Romy z Fiorentiną. Polak wyleciał z boiska z czerwoną kartką, a jego drużyna tylko zremisowała z Violą jeden do jednego. Decyzja arbitra uchodzi za kontrowersyjną, a przedstawiciele Romy nie ukrywają swojego niezadowolenia. R B Lipsk wygrało trzy do dwóch szlagierowe starcie z Borussią Dortmund. Gola na trzy do jednego w czasie doliczonym zdobył Yusuf Poulsen. B V B zdążyło odpowiedzieć golem kontaktowym Niklasa Füllkruga, ale na wyrównanie zabrakło czasu. Wielką sensacją zakończyło się spotkanie Bayernu Monachium z Eintrachtem Frankfurt. Bawarczycy przegrali wysoko jeden do pięciu, a słów krytyki na pomeczowej konferencji prasowej nie szczędził Thomas Tuchel. Dzisiaj nie mieliśmy chęci i zapału, aby wygrać, powiedział. Innym ważnym meczem Bundesligi było starcie V F B Stuttgart z Bayerem Leverkusen, które zakończyło się rezultatem jeden do jednego. Marcin Bułka nie zachował jedenastego czystego konta w tym sezonie, ale jego drużyna odniosła kolejne zwycięstwo. Nicea pokonała Reims dwa do jednego. Polski bramkarz skapitulował w siedemdziesiątej ósmej minucie, gdy uderzenie głową zaskoczył go Abdelhamid. Poszukiwania nowego trenera Olympique Lyon weszły w decydującą fazę. Wiele wskazuje na to, że nowym opiekunem francuskiego klubu zostanie były triumfator Copa America, Jorge Sampaoli. Oficjalne zawarcie tej współpracy ma nastąpić na dniach. Przyszłość Johna van den Broma w Lechu jest przesądzona. Jak donosi nasz dziennikarz Dawid Dobrasz, Holender wkrótce ma opuścić klub, który już od miesiąca rozgląda się za nowym trenerem. Pozycja holenderskiego szkoleniowca jest słaba już od jakiegoś czasu, a niedzielna porażka z Piastem zero do jednego tylko pogarsza sprawę. Kolejne potknięcie zaliczyła także warszawska Legia, która na wyjeździe z L K S zaledwie zremisowała wynikiem jeden do jednego. Dużą dyskusję wywołała sytuacja z końcówki meczu, kiedy Radowan Pankow nie wytrzymał i rzucił piłką w kibiców, którzy obrzucali zawodników śnieżkami. Piłkarz został ukarany żółtą kartką. Niespodziewanie punkty stracił też Śląsk Wrocław, który na swoim stadionie zremisował bezbramkowo z Koroną Kielce. Sytuację w tej kolejce idealnie wykorzystała Jagiellonia Białystok, która wygrała hitowe starcie z Rakowem Częstochowa cztery do dwóch.
Marek Papszun odrzucił ostatnio propozycję z greckiego Ofi Kreta i na razie wciąż pozostaje bez pracy, przynajmniej w roli trenera. W niedzielnej Lidze Plus Ekstra szkoleniowiec zdecydowanie odniósł się do swojej przyszłości. Czy ciągnie wilka do lasu? Teza dyskusyjna i nie będziemy się nad tym zbytnio rozwodzić. Nie czas i miejsce na to, powiedział Papszun na antenie. Według Piotra Koźmińskiego z W P Sportowe Fakty Wisła Kraków może stracić Angela Rodado. Hiszpan znalazł się na celowniku dwóch klubów, których nazw oficjalnie nie znamy. Jedna z drużyn jest z Ukrainy, a druga z górnej części tabeli Ekstraklasy. Napastnik w tym sezonie zdobył już dziewięć bramek w Fortuna pierwszej lidze. Do tego dołożył jeszcze trzy asysty. Polscy zawodnicy szaleją w lidze tureckiej. Adam Buksa zdobył gola dla Antalyasporu w wygranym dwa do jednego meczu z Karagumruk. Krzysztof Piątek zaliczył asystę przy zwycięskim golu Başakşehiru z Hataysporem, a Sebastian Szymański strzelił piękną bramkę w hitowym meczu Fenerbahce z Beşiktaşem. Ekipa Szymańskiego wygrała trzy do jednego i jest liderem Super League. Niecodzienny gol Kamila Piątkowskiego. Polak zdobył premierowego gola w barwach R B Salzburg, będąc tyłem do bramki. To było jedyne trafienie w prestiżowym spotkaniu z Rapidem Wiedeń. Dzięki zwycięstwu klub Polaka pozostaje na szczycie Ligi Austriackiej. Znamy nowego mistrza M L S. W wielkim finale Columbus Crew wygrało z Los Angeles F C dwa do jednego. Od sześćdziesiątej minuty w zespole pokonanych grał Mateusz Bogusz. Cały mecz w Los Angeles F C zaliczył Giorgio Chiellini. Możliwe, że był to jego ostatni występ w M L S. Włoch po meczu zaprezentował klasę i gratulował zwycięzcom. A teraz sprawdźmy, co dzieje się w ligowych tabelach. Na pierwszym miejscu w Premier League jest Liverpool ze skromną przewagą nad Arsenalem, Aston Villą i Manchesterem City. Dalej Tottenham, Manchester United i Newcastle. Najlepiej w Anglii strzelają Erling Haaland, Mohamed Salah i Heung-min Son. Ponownym liderem LaLiga jest Girona, za nią giganci Real, Atletico i Barcelona. Na miejscach pięć siedem Real Sociedad, Athletic Bilbao i Betis. W wyścigu o trofeo Pichichi najlepiej radzi sobie Jude Bellingham, który ma już dwanaście goli. Na czele Serie A znajduje się niezmiennie Inter z dwupunktową przewagą nad Juventusem. Dalej są A C Milan, A S Roma, Bologna, Napoli i Fiorentina. Zdecydowanym liderem rywalizacji o tytuł Capocannoniere jest Lautaro Martinez z czternastoma bramkami. Na pierwszym miejscu Bundesligi umacnia się Bayer Leverkusen, który odskoczył Bayernowi na cztery punkty. Nieco niżej V F B Stuttgart, R B Lipsk, Borussia Dortmund, Hoffenheim i Eintracht Frankfurt. Najlepszym snajperem w lidze jest na ten moment Harry Kane, który ma o dwa gole więcej od Serhou Guirassy'ego. W lidze francuskiej najlepiej radzi sobie P S G, za którym próbuje nadążać Nicea. Dalej Monaco, Lille, Brest, Marsylia i Lens. Najwięcej goli w Ligue jeden ma Kylian Mbappé, który ma ponad dwa razy więcej trafień niż drugi w klasyfikacji Akor Adams. Liderem Ekstraklasy pozostaje Śląsk Wrocław, do którego na zaledwie jeden punkt zbliżyła się Jagiellonia Białystok. Dalej Lech Poznań, Raków Częstochowa, Legia Warszawa, Pogoń Szczecin i Zagłębie Lubin. Na pierwszym miejscu na liście strzelców utrzymuje się Erik Exposito z trzynastoma golami.
Na dwóch pierwszych miejscach w pierwszej lidze kluby z Trójmiasta, Arka Gdynia i Lechia Gdańsk. W strefie barażowej znajdują się Odra Opole, G K S Tychy, Motor Lublin i Wisła Kraków. Klasyfikacji strzelców przewodzi Łukasz Sekulski, który ma na liczniku jedenaście goli. To był Piłkarski Flesz. Jeżeli Ci się podobało, kliknij łapkę w górę i do zobaczenia.